Dzisiaj krótki, naprawdę krótki, króciutki filmik o Manica rubida w roli głównej. Nie będę się rozwodził nad cechami gatunkowymi, natomiast to, co chciałem pokazać, to właśnie to, co widać tutaj na pierwszym planie, a więc jest to mnóstwo, naprawdę mnóstwo larw w różnym stadium rozwoju, zarówno takie bardzo małe, jak i większe. Trochę rozbiłem tutaj tą kubkę królowym, natomiast jak dokładnie się przyjrzycie, próbuję tam wyostrzyć, widać dwie takie zupełnie białe, no teraz już nie widać, bo królowa zasłoniła, zupełnie białe, mętne larwy. Te niedługo będą się przepoczwarzać i będziemy mieć robotnicę imago. Przepoczwarczać, przepraszam, nie przepoczwarzać. Także zadowolony jestem generalnie z tych mrówek, <clears throat> bowiem larw jest naprawdę sporo, wyjątkowo dużo, nawet jeśli wziąć pod uwagę, że królowych jest 5. I właśnie to jest ta druga ważna informacja i powód mojego zadowolenia: królowych dalej jest 5. Zobaczymy, co się wydarzy wkrótce po wyjściu pierwszych robotnic, czy liczba królowych zostanie zredukowana, czy zostaną wszystkie. W ostateczności, czy na przykład zostanie tylko jedna. Tego nie wiem. Mógłbym obstawiać, ale nie chcę, <laughs> ponieważ to trochę na moją niekorzyść. Domyślnie powinna zostać jedna. A ciągle mimo wszystko wierzę w to, że przynajmniej dwie, a w najlepszym przypadku zostaną wszystkie 5. Tym samym niedługo będę musiał wygospodarować dla nich jakąś arenę, żeby móc pozwolić im patrolować teren. No, w związku z tym właśnie, że niedługo pojawią się pierwsze robotnice, które przyjmą większość albo wszystkie obowiązki tych 5 królowych. To wszystko. Cześć Wam, hej!